Witajcie kochani! Dzisiaj postanowiłam nagrać dla Was film, jakiego jeszcze nigdy na moim kanale nie było, a mianowicie film, w którym to odpowiadam na Wasze komentarze, które zamieszczacie pod moimi filmami na YouTube. Pomysł na ten film chodził za mną już od dłuższego czasu i niedawno zapytałam Was na Instagramie o to, czy chcielibyście, żebym coś takiego dla Was nagrała, a w związku z tym, że większość z Was odpowiedziała, że tak, no to postanowiłam taki materiał zrealizować. Zanim jednak zacznę czytać wybrane komentarze i się do nich ustosunkowywać, to najpierw chciałabym zwrócić Waszą uwagę na jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie pod moimi filmami na YouTube znajduje się mnóstwo komentarzy i ja staram się brać czynny udział w różnych dyskusjach, które się pod moimi filmami odbywają i bardzo często na Wasze komentarze odpowiadam. Natomiast niestety nie jestem w stanie odpowiadać na wszystkie, ale wszystkie, wierzcie mi, czytam. I między innymi stąd wiem, że zdecydowana większość zamieszczanych przez Was komentarzy to komentarze pozytywne, merytoryczne i wartościowe. I teraz, korzystając z okazji, chciałabym Wam od razu bardzo za te wszystkie komentarze podziękować. Jest mi naprawdę niezmiernie miło i cieszę się bardzo z tego, że mam takich fajnych i dojrzałych odbiorców. Także jeszcze raz Wam za to dziękuję i oczywiście cały czas zachęcam do tego, żebyście pisali kolejne komentarze pod kolejnymi filmami. Natomiast nie ukrywam, że od czasu do czasu zdarza mi się trafiać na komentarze, którym do pozytywnych daleko. Są to komentarze bardzo często wredne, prześmiewcze, takie, które są pisane w tonie pasywno-agresywnym, wulgarne, a czasem wręcz hejterskie. Natomiast ja chciałabym się w dzisiejszym filmie skupić na komentarzach, które są mniej lub bardziej zabawne. Także to właśnie do nich będę się ustosunkowywać i w związku z tym mam do Was prośbę o to, żebyście potraktowali ten mój dzisiejszy film w kategoriach rozrywkowych. Dobrze, to tyle tytułem wstępu, a teraz myślę, że możemy już przejść do czytania Waszych komentarzy. Wynajmujesz mieszkanie, a koty Ci wszystko zajszczą. Bloki to nie miejsce na zwierzątka, tylko się męczą. <laughs> Abstrahując od określenia zajszczą, które w słowniku polskim nie istnieje, to jeśli chodzi o sikanie kotów, no to oczywiście rozumiem obawy autora, bo rzeczywiście niektóre koty sikają w mieszkaniach. Natomiast jeśli chodzi o moje koty, no to są to koty wykastrowane, więc one nie mają potrzeby, żeby sikać po ścianach. Gdyby nie były wykastrowane, to wtedy byłby problem, ale że są, no to takiego problemu absolutnie nie ma. Poza tym moje koty są dobrze wychowane w takim sensie, że od małego zostały nauczone do tego, żeby załatwiać swoje potrzeby w określonym miejscu i mam tutaj na myśli oczywiście kuwetę. Ale zdarzają się też takie sytuacje, gdzie koty, które są wykastrowane, mogą gdzieś sikać i to wynika wtedy najczęściej albo z problemów zdrowotnych, albo problemów natury psychologicznej, gdzie na przykład kot jest zestresowany, ale z reguły, jeżeli bierzecie koty z hodowli i one są wykastrowane, no to szansa na to, że będą sikać w mieszkaniu, jest bardzo, bardzo niska. Także no, jeśli o mnie chodzi, to nie ma żadnych obaw, żeby wynajmować mi mieszkanie z uwagi na to, że mam koty, ponieważ one po ścianach, jeszcze raz powtarzam, nie sikają. Natomiast jeśli chodzi o drugą część tego komentarza, że bloki to nie miejsce dla zwierząt, bo one się tam męczą, no to to jest bardzo popularny stereotyp, tak bym powiedziała, dlatego że bardzo dużo osób tak myśli i pisze w komentarzach. I ja totalnie nie wiem, z czego to wynika, dlatego że powiem Wam, jak to wygląda na przykładzie Astona. Ja go kiedyś wypuściłam do ogrodu znajomych i on w ciągu kilku minut się znudził, więc to nie jest tak, że jak macie duży dom i duży ogród, no to zwierzaczki będą szczęśliwe. Zwierzęta są szczęśliwe przede wszystkim wtedy, kiedy poświęca się im swój czas i uwagę. Także to, że ktoś ma dom z ogrodem, a jednocześnie nie poświęca swoim zwierzętom czasu, to w ogóle nie rozwiązuje problemu. Jakby moja kobieta wróciła z takich zakupów, przez U zamknięte, to bym chyba na kardiologii, przez jedno i, wylądował po widoku cen. Przecież, przez RZ, za takie pieniądze to by człowiek takiego Merca czy BM kupił, żeby sąsiadowi plomby przez O z zębów przez U otwarte powypadały.
3, 2, 1.
Powiem tak, słuchajcie. <laughs> Jak pierwszy raz przeczytałam ten komentarz, to ja po prostu parsknęłam śmiechem i jak widzicie, do tej pory moja reakcja na ten komentarz jest naprawdę przezabawna, ponieważ no, on jest tak napisany, że umówmy się, tu jest tyle błędów ortograficznych, że nawet jeśli ktoś chciał przekazać jakąś mądrą myśl, no to ja nigdy tego w ten sposób nie odbiorę, dlatego że podstawą w komunikacji przynajmniej dla mnie jest to, żeby czyjś komentarz był bez błędów, a jeżeli ktoś wali za przeproszeniem byki w co drugim wyrazie, no to o czym my tu w ogóle rozmawiamy? Natomiast chciałabym Wam zwrócić uwagę na jedną ciekawą rzecz. Otóż autor tego komentarza, czyli Mateusz, twierdzi, że mógłby wylądować na kardiologii przez jedno i, gdyby zobaczył ceny zakupów dokonanych przez swoją kobietę, ale już nie miałby nic przeciwko temu i zapewne nie wylądowałby na kardiologii przez jedno i, gdyby wydał te same pieniądze na Merca albo BMW. Swoją drogą spójrzcie na motywację Mateusza do zakupu tego samochodu. On by go nie chciał kupić dlatego, że jest to jego marzeniem, albo po to, żeby po prostu ten samochód mieć, tylko po to, żeby zrobić wrażenie na swoim sąsiedzie, który w dodatku jak wynika z komentarza, ma problemy z uzębieniem. A zatem podstawowa motywacja Mateusza do zakupu merca byłaby taka, żeby sąsiadowi wypadły z wrażenia plomby przez on z zębów. I to się, słuchajcie, wpisuje w filozofię zastaw się, a postaw się, także wybuduj sobie piękny dom, taki, który przepięknie będzie wyglądał z zewnątrz, a wewnątrz to już nie ma znaczenia, bo i tak nikt nie widzi. I zgodnie z tą filozofią też niektórzy kupują sobie piękne samochody, a na przykład mieszkają z rodzicami. Znam osobiście takie przypadki, także różne rzeczy dla ludzi mają znaczenie i różne ludzie mają priorytety. Natomiast ja na miejscu Mateusza przede wszystkim zainwestowałabym w słownik ortograficzny, dlatego że po pierwsze to jest coś, co jest stosunkowo tanie i po zakupie czego Mateusz na pewno nie wylądowałby na kardiologii. Nowe oksy. Przez samo H. Dzięki.
System shut down.
Ale ty jesteś prosta i niemądra. Rachityczna intelektualnie. Kiedy pierwszy raz przeczytałam ten komentarz, to on mnie niesamowicie zainteresował. Nie ze względu na swoją treść, która, jak wiadomo, jest chamska, niezgodna z prawdą i z którą absolutnie się nie zgadzam, tylko ze względu na słownictwo, jakie zostało tutaj zastosowane. Przeczytałam rachityczna intelektualnie i od razu pomyślałam, o, mamy tutaj do czynienia z intelektualistą, z kimś, kto zna więcej niż kilka podstawowych, prostych słów w języku polskim. Fantastycznie! Mało tego, określenie rachityczne jest bardzo rzadko używane przez ludzi i bardzo mało osób to określenie zna. Mówię Wam o tym z własnego doświadczenia, to znaczy nigdy wcześniej ani później nie zdarzyło mi się czytać ani jednego komentarza pod moimi filmami, w którym pojawiłoby się takie słowo. Oczywiście możemy się domyślać z kontekstu, co to słowo może oznaczać, natomiast skoro znalazł się wśród moich komentatorów tak wielki intelektualista, no to myślę, że grzechem byłoby nie skorzystać z jego wiedzy i od razu nie sprawdzić sobie znaczenia słowa rachityczny. Także uwaga, uwaga, słownik języka polskiego, definicja słowa rachityczny brzmi: słabo rozwinięty, wątły lub lichy. Jest jeszcze inne znaczenie tego słowa, mający objawy krzywicy. Także naprawdę gratuluję autorowi tego zlepku słów, bo nie dość, że jak się okazuje ma dość bogaty zasób słownictwa, to jeszcze potrafi ze sobą te słowa w umiejętny sposób łączyć, bo niektórzy tego nie potrafią. Niektórzy znają wiele ładnie brzmiących słów, ale w momencie, kiedy zaczynają z nich korzystać, no to wychodzi szydło z worka i okazuje się, że robić tego za bardzo nie potrafią. A tutaj mamy naprawdę obiektywnie do tego podchodząc dobry przykład łączenia słów i ich znaczeń i stosując taki uproszczony polski język, Już wiemy, że rachityczna intelektualnie oznacza osobę słabo rozwiniętą pod względem intelektualnym. Także jak widzicie, nawet z takich komentarzy można się czegoś ciekawego dowiedzieć i poszerzyć swoją wiedzę i zasób słownictwa. Oczywiście zupełnie odrębną kwestią pozostaje to, dlaczego tak wielki intelektualista XXI wieku, jak autor tego komentarza, marnuje swój cenny czas na to, żeby komentować filmy osoby, którą uważa za głupszą od siebie. Ale myślę, że ta kwestia pozostanie póki co nierozwiązana. Co ja oglądam? Uciekam w jak przeżyć za 350 zł. Ale w jeden dzień? Bo chyba nie ma żadnego problemu w tym, żeby przeżyć jeden dzień za 350 zł. Myślę, że się ze mną zgodzicie. Powiem więcej, nie ma żadnego problemu również w tym, żeby przeżyć cały tydzień za 350 zł. Także szczerze powiedziawszy, ja nie widzę powodu, dla którego autor tego komentarza miałby uciekać z mojego kanału. Swoją drogą, teraz tak sobie pomyślałam, że ciekawy byłby film w moim wydaniu, w którym instruuję ludzi, jak przeżyć x dni za x złotych. Tak, to musiałoby być coś naprawdę ciekawego. Dajcie znać, czy chcielibyście, żebym kiedyś coś w tym stylu nagrała. Natomiast chciałabym Wam zwrócić jeszcze uwagę na inną bardzo ciekawą rzecz, a mianowicie, że autor tego komentarza prezentuje zupełnie inne podejście do życia niż ja, ponieważ on nie zastanawia się tutaj nad tym, co zrobić, żeby mieć więcej pieniędzy i nie mieć takich zmartwień, tylko koncentruje się na tym, jak przeżyć od pierwszego do pierwszego. Także ja kompletnie nie rozumiem takiego podejścia, ale oczywiście każdy robi w swoim życiu, co uważa za stosowne. Moim zdaniem o wiele lepszym rozwiązaniem byłoby skupienie się na pomnażaniu majątku niż na ograniczaniu wydatków. No ale co ja mogę wiedzieć o życiu? Widać, że jesteś w ciąży. Gratulacje! Po oczach. No słuchajcie, co ja mogę tutaj jeszcze od siebie dodać? Zostałam zdemaskowana. Zdradziły mnie moje oczy. Zupełnie się tego nie spodziewałam, jeśli mam być szczera, dlatego że nie wiedziałam, że istnieją tacy ludzie na świecie, którzy na podstawie oczu potrafią stwierdzić, że ktoś jest w ciąży. Także no nie pozostaje mi nic więcej, jak tylko podziękować za te gratulacje. Także bardzo, bardzo dziękuję. I swoją drogą zastanawiam się też, czy są wśród widzów mojego kanału jeszcze jakieś inne ciekawe osobistości o innych mocach i umiejętnościach. Być może jest wśród Was ktoś, kto potrafiłby teraz ocenić, w którym miesiącu ciąży jestem, na podstawie chociażby długości moich włosów albo długości paznokci. Także dajcie mi proszę znać w komentarzach. Jestem bardzo, bardzo ciekawa.
Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to by było tyle. Przypominam, że mój filmik ma charakter rozrywkowy, także mam nadzieję, że pośmialiście się trochę razem ze mną, że udało mi się Was rozbawić. Napiszcie mi proszę, który z komentarzy, które Wam dzisiaj przeczytałam, spodobał Wam się najbardziej. Jeśli podobał Wam się ten film i chcielibyście, żebym robiła je częściej, to kliknijcie proszę kciuk w górę pod tym filmem, wtedy się o tym dowiem. I oczywiście przypominam cały czas o tym, że możecie subskrybować mój kanał. Większość ludzi, którzy oglądają moje filmy, tego nie robi i dlatego o tym przypominam. A w momencie, kiedy mój kanał zasubskrybujecie, to będziecie na bieżąco ze wszystkimi moimi publikacjami. Także zachęcam do subskrypcji raz jeszcze, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym filmie.